Witajcie moi drodzy, dzisiaj widzimy się przy okazji nowych numerów tutaj naszej kolekcji F40 Competizione od Fizi Publishing. No i mamy numery 80 do 82. W numerze 80 mamy światła tylne prawe. Już w poprzednim numerze, w poprzednim odcinku montowaliśmy światła lewe. W numerze 81 mamy elementy wnętrza klapy komory tylnej. Także tu jakieś części w kolorze, troszkę czarno, ale to za moment przejrzymy dokładnie, cóż mamy tutaj w tych numerach i co przedstawiają nasze gazetki. A w numerze 82 mamy elementy wnętrza pokrywy komory silnika. Także tak prezentują nam się te trzy nowe numery. No i przejrzyjmy je bardziej szczegółowo. Zacznijmy od numeru 80. Otwieram numer 80 i zobaczmy, cóż tu nam się kryje. Odłożę część na bok, spójrzmy, cóż mamy w gazetce. No i dobrze nam znany widok z poprzedniego numeru, czyli montaż świateł. O, widzimy, będziemy mieli już tylne światła w komplecie. Także przewód z diodką. Tak tu nam się to przedstawia. Zatem zobaczmy, cóż mamy tutaj w częściach. Części wyglądają w ten sposób. Mamy klosiki, mamy te tyły lamp z odbłyśnikami, tutaj na srebrno są pomalowane, okular, ten, który tutaj nachodzi, no i oczywiście przewód i diodka czerwona na końcu. Także tak nam się przedstawia tutaj zawartość numeru 80. Zobaczmy, cóż kryje się nam w numerze 81.
Otwieram zatem numer 81 i spójrzmy bardziej szczegółowo, cóż nam się tutaj kryje. Odłożę części na bok, spójrzmy na gazetkę. Elementy wnętrza klapy komory tylnej. Troszkę punktów tutaj mamy do poskładania. No, będziemy uzupełniać już sobie tą klapę, którą mieliśmy w poprzednich numerach. To jakieś elementy do przykręcenia. No i widzimy rezultat. Tak się nam przedstawia. Kroków 7 w tej gazetce. A więc teraz rzut okiem na nasze części. Części prezentują się w ten sposób. Mamy tutaj w środku polakierowane na czerwono te części. Zobaczcie. Te części to przenośniki, prawy i lewy, cokolwiek to znaczy, to nazwano to przenośnik. Tutaj mamy jeszcze taki element metalowy. Jest to płytka. Ten element nazwano jako detal, czyli pewnie producent sam nie wie, jak to się nazywa, ale jest to detal. No dobrze. Tak wygląda zawartość numeru 81. Zobaczmy numer 82. Przechodzimy do numeru 82. Otwieram i tradycyjnie zobaczymy, cóż mamy w tym numerze. A w tym numerze 82 elementy wnętrza naszej klapy. No i tutaj widzimy, będziemy przykręcać kolejne elementy. Punktów mamy 6, siódmy to rezultat. No i tutaj w następnym numerze będą przenośniki, cokolwiek to znaczy w tym nazewnictwie, ale będą przenośniki. No dobrze, zobaczmy zatem nasze części tutaj z tego numeru i cóż one tutaj, jak się nam prezentują. A w tym numerze mamy tutaj takie elementy. Ciężko mi jest je nazwać, co to jest, ponieważ gazetka mówi, że to jest złączka. Więc złączka A, złączka A dolna, złączka lewa, złączka prawa. No także tak to nam się tu prezentuje. No i śrubki H w takiej dużej torebce, nie wiem czemu w takiej dużej, no ale tak je spakowałem.
Zatem przegląd numerów mamy zakończony. Tak przedstawia nam się numer 82. No i nie pozostało nam nic innego, jak rozpocząć montaż tych części z tych trzech nowych numerów od 80 do 82. No i zaczynamy numer 80, montaż od numeru 80. No i zapraszam Was na obejrzenie relacji z montażu tych części, tych trzech nowych numerów naszej kolekcji F40 Competizione od Fizi Publishing.
I w ten oto sposób wygląda nasz efekt prac po zmontowaniu tych trzech nowych numerów od 80 do 82. Może w tej pozycji nie widać, jaki tutaj mamy efekt, ale o, teraz już widać. Więc tak, zamontowaliśmy te reflektory, znaczy reflektory, te światła, bo reflektory to są z przodu, te światła, więc mamy jedno i drugie. Zamontowaliśmy tą kratkę tutaj do naszego elementu, naszej tej maski. Przykręciliśmy ją tutaj na trzy śrubki, więc już jest zamontowana. Zamontowaliśmy również tutaj diodkę jedną i drugą tutaj mamy. Także te kabelki też tak oddzielnie są, no ale dobrze. Więc tak tutaj nam się to prezentuje i skoro tu już odwróciłem, no to zobaczmy, co tutaj się dalej też działo, bo przymocowaliśmy tą metalową płytkę, przymocowaliśmy ten element w środku, przykręcone to jest tutaj na te dwie śrubki, zamontowaliśmy tutaj te, zawsze zapomnę, jak to się nazywa, złączka, przenośnik, dobrze, przenośnik, no, nie wiem, co on tu przenosi, ale dobrze. Te przenośniki, jeden i drugi, zobaczcie, tutaj jest przykręcone na śrubki. Zamontowaliśmy tutaj też te, to chyba są wloty powietrza, takie do silnika będą. Przykręciliśmy tutaj na dwie śrubki, tutaj też na dwie śrubki i to mamy na wcisk. Tak to wygląda, tak prezentuje się nasz cały ten element. Tutaj światła już, tylna część tej maski wygląda bardzo fajnie. Także tak to wszystko tutaj się nam prezentuje. No i na chwilę obecną byłoby na tyle w tym numerze 80 do 82 w tym odcinku. Żegnam się z Wami, zapraszam do oglądania tego odcinka, odcinków, które będą, te, które są, i żegnam się z Wami. Trzymajcie się, do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Cześć!